Cicha noc, święta noc,
Śpiewanie kolęd to jeden z najpiękniejszych zwyczajów w polskich domach. Zwyczaj kolędowania związany jest ze świętami Bożego Narodzenia, a te z kolei są obchodami wydarzeń dotyczących przyjścia na świat Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. Kolędowanie bowiem zbliża ludzi, buduje między nimi więź, daje uczucie bliskości, łączności. Kolędy są przepełnione ciepłem, dobrem i miłością. Tym wszystkim, czego nam czasem na co dzień brakuje.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Naprzód tedy niechaj wszędy zabrzmi świat w wesołości, że posłany nam jest dany Emmanuel w niskości.
Aby wprowadzić młodzież w klimat świąt Bożego Narodzenia, szesnastego grudnia w naszej szkole został zorganizowany konkurs piosenek, kolęd i pastorałek pod tytułem W ten świąteczny czas. Celem konkursu było również propagowanie kultury muzycznej, upowszechnianie kolęd i pastorałek, kształtowanie umiejętności współzawodnictwa, kultywowanie tradycji świąt Bożego Narodzenia. Podczas konkursu młodzież wykonała przygotowane przez siebie utwory.
Wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami choć w innej postaci. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny jest skarb.
Poziom, który zaprezentowali wszyscy uczestnicy, był bardzo wysoki. Pierwsze miejsce zajął duet Wiktoria Titkin i Klaudia Titkin. Drugie miejsce Julia Świercz oraz trzecie miejsce Urszula Stachura. Wyróżnienie zdobył duet Weroniki Będkowskiej i Kacpra Nogi. Ponadto wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali podziękowania oraz skromne upominki.
Ten szczególny dzień się budzi Niosąc ciepło w każdą sieć. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Z wierszy błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie.
Organizatorzy konkursu, dyrekcja szkoły Agata Świeboda, Dorota Pruska i ksiądz Krzysztof Patrzałek gratulują wszystkim uczestnikom.